Cześć, witamy wszystkich w dzisiejszym odcinku specjalnym. Zostaliśmy nominowani przez grupę eksploracyjną NŚ KAZAN do wiosennych porządków na Urbexach. Jesteśmy dzisiaj w Okrągłej Łące na cmentarzu menonickim. No, mamy nadzieję, że nie będzie tutaj wiele do sprzątania, że duch w naszym narodzie raczej jest taki, iż miejsca pamięci są względnie szanowane. No ale cóż, zobaczymy, rozejrzyjmy się po okolicy, może będzie rzeczywiście co do sprzątania. To co, Elmo, nie zwlekamy. Najpierw może opowiemy troszeczkę o tym miejscu.
To oczywiście tutaj nie wiem, czy wspomniałeś, że akcja cała prawdopodobnie zapoczątkowana przez grupę Nieustanne Wędrowanie nazywa się Ekoeksploracja. Promujemy takie jakby sprzątanie na urbexach. Jak wiecie, sami spotykacie się często z takimi miejscami, które są bardzo, ale to bardzo zaśmiecone. My wybraliśmy cmentarz, można powiedzieć, dlatego że uważamy, że takie miejsca wyjątkowo potrzebują takich interwencji, a szczególnie mam na myśli tutaj cmentarze zapomniane. Tak więc będziemy chcieli tutaj posprzątać, ale też u Państwa w jakiś sposób tą wrażliwość zaszczepić też przez ten krótki film, żeby czasem nawet jadąc gdzieś po drodze wstąpić do takiego miejsca, zobaczyć, czy wszystko jest w porządku, czy znicze gdzieś tam nie latają po całym terenie, czy żadnych butelek nie ma. Często się spotykaliśmy, nawet tu takie osuarium jest niedaleko, spotykaliśmy się, że było zaśmiecone w środku, były kości, szczątki ludzkie.
To jest najgorsze właśnie, że w środku, nie?
Tak,
Tam na zewnątrz to jeszcze pół biedy, ale wśród tych kości znaleźliśmy i paczki po papierosach, i butelki po piwie, no to coś okropnego.
tak, tak, tak. Tak, to co się udało, to się sprzątnęło, ale niestety no nie mamy wpływu też do końca na to, co się dzieje. Dlatego też apelujemy nie tylko do Was, ale też do władz samorządowych przede wszystkim, na których terenach leżą te nekropolie, bo naprawdę pamięć o zmarłych to jest niezwykle ważna rzecz i buduje taką społeczną więź nawet, nie?
Ja jeszcze może przytoczę słowa jednego z ojców naszej niepodległości, Józefa Piłsudskiego. Są bardzo ważne w tym temacie, że kto nie szanuje swojej przeszłości, ten nie jest godzien przyszłości. I właśnie jeśli chodzi o cmentarze, jeżeli widzimy jakieś butelki, jakieś inne śmieci, to bardzo ważne jest uszanować tą przeszłość i ten widoczny śmieć podnieść, zabrać go ze sobą i wyrzucić gdzieś. To jest bardzo mały gest, ale bardzo istotny.
Dokładnie. A może kilka słów o samym cmentarzu. Cmentarz jest XIX-wieczny. Jest to cmentarz ewangelicko-menonicki.
Przeważają tutaj raczej pochówki ewangelickie, aczkolwiek jak może już sami zauważyliście, widoczne są też stele menonickie, które przy okazji tutaj na pewno Wam pokażemy. Tutaj jest, można powiedzieć, bardzo ciekawa symbolika na jednej z tych stel. Tak więc na pewno Wam przybliżymy tą ciekawostkę, ale to już myślę, że po chwili podejdziemy. Tak więc co, zaczynamy, nie?
Zaczynamy zieloną akcję.
Dokładnie.
Już jedna błyskotka jest.
Tak.
Niestety.
Trochę wieje, nie?
No troszkę jo. Ale chyba nam to nie będzie za bardzo przeszkadzało. O, tu już ciepełko.
Stare puszki.
No masz lepszy wzrok, jakbym tego nie zauważył. Ale czekaj, tu coś jeszcze widzę. Tymbarczek, mój ulubiony. Ale to niestety nie jest jego miejsce.
Resztki zniczy.
Też masz?
Nie. Jakieś resztki zniczy. Znaczy tych z grobów to nie zbieramy, nie?
No nie. Nie, nie, nie. Chyba że coś będzie przewrócone, to ewentualnie się poprawi i tyle. O, puszeczka.
Zobacz, tu mamy pierwszą stelę, ale to taka typowa, nie?
A tutaj tak, czekaj, zaraz ją zobaczę.
I może pokażmy widzom.
Już momencik, tylko to skitram. No, bardzo fajna. Co prawda za mocno na temat historii cmentarza się w tym odcinku nie będziemy rozwodzić, ponieważ ma nieco inny on wymiar, ale mogę już wam teraz, kochani, powiedzieć, że na pewno będzie druga część filmu o cmentarzach menonickich tutaj z Doliny Kwidzyńskiej. Nie jestem dokładnie, o, proszę, papieroski, dokładnie przekonany, kiedy ona nastąpi, ale na pewno ten cmentarz będzie jednym z miejsc, w których będziemy ją nagrywać.
No.
No widzisz.
To jest folia.
O, ja mam kolejną buteleczkę.
No tak to źle nie jest, ale...
No, tragedii nie ma, widywałem gorsze sytuacje. O, znicz przewrócony, poprawię od razu.
Przy okazji odsyłam naszych widzów do pierwszego odcinku o filmach z cmentarzy mennonickich, który wydaliśmy w zeszłym roku właśnie na Święto Zmarłych. Też jest dosyć ciekawy. Ale z racji tego, że takich miejsc jest u nas naprawdę dosyć sporo, no to jesteśmy po prostu zmuszeni do nakręcenia co najmniej jeszcze jednego odcinku, ale to nie szkodzi.
Myślałem, że jakiś plastik, a potłuczona tablica, nie?
A, no właśnie. Kto wie, czy to też nie jest związane z wandalizmem, chociaż mam nadzieję, że nie, że...
Zdecydowanie, to jest wandalizm. Czego się tu spodziewałeś? Zresztą ja widzę, że jednak dosyć przejrzyście, tak więc...
Tym bardziej, że wspomniałeś, że cmentarz jest wykaszany, także ktoś o to na pewno dba i jakby to rzeczywiście było tak na 100% opuszczone, to byłoby tych śmieci no miliard razy więcej.
Tak. Ja.
No ale zawsze coś.
Oczywiście co? Na koniec, żegnając się z wami, chcielibyśmy nominować 3 kanały.
My tu i tam z Bydgoszczy pozdrawiamy Was i nominujemy od razu.
Dwa kroki w cieniu.
I SRC Urbex, który robi bardzo fajne, klimatyczne i nietypowe materiały. Także trzymajcie się, kochani. Liczymy, że również wywiążecie się ze swoich nominacji. I do zobaczenia wszystkim w następnych eksploracjach, w następnych odcinkach. Trzymajcie się miło. Heja!
Cześć!